No już jest ciemno, co widać. Czatownia. Przed nami gawrony, ale słychać głównie kawki, bo kawki tutaj przeważają. Czekam na ich odlot lub też pozostanie, więc ja też czatuję na swojej czatowni. A tutaj na czatowni, jak widać, jest grupa gawronów i kawek, które nie wiem, czy zostaną na noc, czy też sobie polecą. Zobaczymy, jak to będzie. Właśnie ciekawy jestem, czy zostaną tutaj na noc. Czy to się wreszcie zamieni w noclegowisko, czy też podnoclegowisko, jak już wielokrotnie o tym mówiłem. No to dlatego, że noclegowiska też ulegają zmianie. Tradycyjnie w tej chwili jest na Borkach, wcześniej było na Piotrówce. Ruch tutaj w kolonii jest głównie słychać kawki. No a u mnie na czatowni jakoś tak mniejszy ruch. Drzewo jest ta sucha gałąź, mam nadzieję, że się nie zarwie pod tymi gawronami. No ale to, jak widać, jest atrakcyjnym miejscem do siedzenia. W samej na noclegowisku można zobaczyć takie jądro później już na zasadniczym noclegowisku. Odezwał się też przed chwilą kos. Natomiast na tak już na prawdziwym noclegowisku rdzeń zasiedlają, zajmują ptaki dorosłe, natomiast na obrzeżach słabsze ptaki, głównie młode. A tam pewnie jest też im bliżej, tym bezpieczniej po prostu i są mniej narażone na ataki drapieżników. Dlaczego z kolei są podnoclegowiska, noclegowiska? Być może dla zmylenia właśnie drapieżników. Ptaki tuż przed samym zapadnięciem zmroku wyruszają spod noclegowisk na noclegowiska, także już właściwie na noclegowiska docierają po zapadnięciu zmroku. No być może jest to sposób właśnie na ochronę, na bezpieczeństwo, na zapewnienie bezpieczeństwa. Teraz widzę, że grupa ruszyła. Zaczyna odlatywać. Ale czy to są przemieszczenia tutaj wewnątrz Spójrzmy z daleka. Tak wygląda park Planty z daleka. Już przed 19, a mamy 22 października, wieczór. Czas jeszcze letni, ale już niedługo będziemy mieli zimowy. Także to już będzie dochodziła 20 o tej porze. Nie, przepraszam, dopiero będzie chyba 8. No i się zapętliłem. A będziemy godzinę dłużej spać. Także to będzie dopiero w pół do 18. Więc zacznie nam się ten okres taki ciemny. Ze względu na zmianę czasu dawać we znaki. Przynajmniej mi się daje we znaki. Wolałbym już jeden czas przez cały okres, tak jak kiedyś to było. Jeszcze pamiętam takie czasy. No a teraz trzeba się dostosowywać każdorazowo po przesileniu, czy to jesiennym, czy zimowym, do nowego czasu. No, do jednego innego jednak rytmu dnia. Myślałem, że ruszą, prawdę mówiąc. Tak przedłużam tą rozmowę, ale a być może będą nocować. Wczoraj akurat nikt tutaj nie nocował. Zniknęły przed samym zapadnięciem zmroku. No nie wiem, no zobaczymy. Ciekawy jestem właśnie, czy opuszczą, a może będą nocować tu przez całą noc. Zobaczymy. Przylatuje, wręcz przeciwnie, przylatuje teraz Mara. Tak wygląda jak przylot na noclegowisko. No i ptaki zawracają wręcz do parku. Trzeba pamiętać, że w Radomiu zimuje około 30 tysięcy gawronów i kawek co roku jesienią. Przynajmniej tak było 5 lat temu, kiedyś odważyliśmy na je policzenie. Właściwie jeden człowiek ich wszystkich nie policzy. Jest kilka podnoclegowisk na terenie Radomia, czyli właściwie takich punktów zbornych, z których one później wyruszają na to główne noclegowisko na Borkach. Chociaż ostatnio mi się właśnie wydaje, że nie wszystkie lecą na główne noclegowisko. Wykorzystywany jest zarówno park, nie tyle leśniczówka, co Kościuszki, jak i planty do nocowania.
No, cisza już taka zapanowała jak prawie. Poczekamy jeszcze chwilę. Może ptaki się poderwą i polecą. Część się przemieszcza, jest wieczorny, zaniepokojony, nie wiem, czy to słychać, ale tam w oddali gdzieś odzywa się cały czas kos. Też takim wieczornym głosem, już takim bardziej jesiennym, który najczęściej słychać. No właściwie w tej chwili konkurencji nie ma. Chociaż czasami są jeszcze, zdarzają się takie zaśpiewy głosem już takim terytorialnym. Mamy następną grupę, która jest bardziej znana z okresu lęgowego. No ale to są takie wprawki do tego, co nastąpi. Co nastąpi. Mamy tam przelot kolejnej grupy. Zobaczymy. Muszę zainwestować w lepszy statyw. Ten statyw jest fatalny. Cały czas nagrywam na starym Nikonie. O! Zdaje się, że to jednak powoli ptaki zaczynają opuszczać park planty. Nie wiem, czy to jest przemieszczenie w obrębie parku lecą trochę dalej, czy po prostu ruszają dalej. No między innymi na Borki. Czy te moje wszystkie dywagacje są po prostu nieuprawnione? No, część rezygnuje. Zostały gawrony głównie. Tutaj widzę. No zobaczę. Pójdę dzisiaj na wieczorny spacer. Op. No i nam zniknęły. Powoli zaczynają znikać. Czyli najwyraźniej podnoclegowisko, przynajmniej tutaj. A co ciekawe, Rankiem też tutaj się meldują, jakby na odprawie, przed tym, co mają robić dalej, no i później lecą. Jedne lecą na wysypisko, inne na ulicę naszego miasta, można je zobaczyć, a jeszcze inne lecą na okoliczne pola. Bardzo ciekawa jest ta grupa, która wraca z Jedlni, letnisko, bo wraca wzdłuż torów linii kolejowej 26, Radom Łuków. A zauważyłem, że później leci lubelską. Przynajmniej część. Nie wiem, czy to jest taka nawigacja, czy też pomaga im to w nawigacji. W każdym razie no, trzymają się tych naszych szlaków komunikacyjnych, przynajmniej przy przemieszczaniu się. No to takie moje obserwacje. A widzę, że wracają tutaj z dużej. No ciekawe. Ciekawy jestem sam, jak to będzie. No ale naszą czatownię opuściły. No nic, będę kończył, bo to przynudne pewnie dla Was będzie. Zbyt długo tutaj obserwuję, ale ja sam z ciekawością muszę zobaczyć, czy one tutaj zostaną na noc, czy też nie.